170 tysięcy złotych. Dajmy tej liczbie przez chwilę wybrzmieć. To nie jest literówka. To nie jest cena apartamentu, ale wartość dwóch dodatków, które Małgorzata Rozenek-Majdan miała na sobie, spacerując po Warszawie w zwykły dzień. Dzisiaj nie będziemy mówić tylko o modzie. Będziemy mówić o zjawisku. O niewidzialnym murze, który oddziela świat celebrytów od prawdziwego życia. I o pytaniu, czy luksus ma swoje granice? Zacznijmy od dowodów rzeczowych, bo te liczby opowiadają historię same. Na jej ramieniu wisiała ona o legenda, święty graal luksusu, symbol ekskluzywnego klubu, do którego nie da się wejść z ulicy, torebka Hermes Birkin. Jej szacunkowa wartość? Ponad 116 tysięcy złotych. Wyobraźcie sobie, co oznacza ta kwota. To kilka lat oszczędności przeciętnej polskiej rodziny. To pieniądze, które mogłyby odmienić czyjeś życie. A dla Małgorzaty? To dodatek do skórzanych spodni, ozdobiony kilkoma brelokami z motywem psa. Ale festiwal bogactwa dopiero się zaczyna. Na jej nadgarstku lśniło coś jeszcze. Zegarek Bvlgari. Nie tylko złoto, ale złoto i diamenty. Drobiazg o wartości 53,5 tysiąca złotych. Gdy to zsumujemy, otrzymujemy kwotę, która dla większości z nas jest abstrakcją. Fortunę noszoną na sobie tak nonszalancko, jakby to była płócienna torba i cyfrowy zegarek. A teraz przejdźmy do najważniejszej części tego dramatu, do kontekstu. Bo kontekst jest wszystkim. Małgorzata nie została bowiem sfotografowana przy wyjściu z luksusowego butiku na Polach Elizejskich. Nie przyłapano jej na balu dla milionerów. Paparazzi uwiecznili ten moment, gdy opuszczała debatę na temat bezpieczeństwa dzieci i młodzieży w sieci. Zatrzymajmy się tutaj. Wyobraźcie sobie ten absurdalny kontrast. W jednej sali poważne miny, dyskusje o cyberprzemocy, o realnych zagrożeniach, z jakimi mierzą się zwykłe dzieciaki. A potem z budynku wychodzi osoba, której same dodatki mogłyby sfinansować potężny program edukacyjny na ten właśnie temat. I tu zaczynają się niewygodne pytania. Czy to już nie jest niebezpieczne oderwanie od rzeczywistości? Czy osoba, dla której 170 tysięcy to koszt jednego popołudnia, jest w stanie autentycznie przejąć się problemami ludzi, dla których bezpieczeństwo dziecka w sieci często idzie w parze z finansowymi ograniczeniami?
Czy ta bańka luksusu nie jest soczewką, która kompletnie zniekształca obraz prawdziwego świata? A to nie jedyny teatr absurdu. W tym samym czasie Rozenek jest twarzą programu Bez kompleksów, gdzie jako mentorka pomaga innym kobietom zaakceptować siebie poprzez metamorfozy. A jednocześnie w wywiadach otwarcie przyznaje, że z powodu licznych zabiegów medycyny estetycznej sama ma problem z rozpoznaniem siebie na zdjęciach sprzed zaledwie kilku lat. To jest dysonans poznawczy na najwyższym poziomie. Guru od samoakceptacji, która sama jest dziełem nieustannej pracy specjalistów. Kim więc jest Małgorzata Rozenek w 2024 roku? Z jednej strony nie można odmówić jej niesamowitej smykałki do interesów. Kobiety, która z perfekcyjnej pani domu i kontraktu na ręczniki papierowe zbudowała prawdziwe imperium. Inteligentna, pracowita i doskonale rozumiejąca mechanizmy showbiznesu. Ale z drugiej strony staje się coraz bardziej symbolem elity tak odklejonej od rzeczywistości, że aż trudno w to uwierzyć. Jej życie, prezentowane na Instagramie, to ciągła manifestacja bogactwa, która dla wielu staje się po prostu irytująca. To już nie inspiruje, to zaczyna drażnić. Ta historia to opowieść o dwóch światach, które zderzyły się w jednej osobie. Świat realnych problemów, o których się debatuje, i świat luksusu tak abstrakcyjnego, że aż nierealnego. Czy można pogodzić te dwie role? Być jednocześnie głosem w ważnych sprawach społecznych i ikoną rozrzutności? Oryginalny artykuł kończy się pytaniem: tak trzeba żyć? Ja żądam inne, głębsze. Gdzie przebiega ta cienka, czerwona linia między inspirującym sukcesem a prowokującą arogancją, która graniczy z pogardą dla rzeczywistości, w której żyje większość z nas? Dajcie znać, co o tym myślicie.